Urzędnik warszawskiego samorządu agitował w żłobkach za Platformą Obywatelską. Dokładnie chodzi o wicedyrektora zespołu żłobków w Warszawie, który namawiał swoich współpracowników do zbierania podpisów na kandydatów P O. Prawo i Sprawiedliwość, oburzone tym zachowaniem, zapowiada, że sprawa trafi do odpowiednich organów ścigania.
Wiceszef zespołu warszawskich żłobków Radosław Poniatowski ze służbowej skrzynki internetowej rozsyłał do kierowników żłobków zaskakujące maile.
Jeśli ktoś z Państwa jest skłonny poprzeć Komitet Wyborczy Platformy Obywatelskiej, to przesyłam wzór karty do zbierania podpisów pod listą kandydatów na posłów oraz kandydatów na senatorów zgłoszoną przez Komitet Wyborczy Platformy Obywatelskiej w okręgu wyborczym numer dziewiętnaście. Zwracam się z prośbą o zbieranie jak największej liczby podpisów i dostarczenie kart do sekretariatu zespołu żłobków.
Wicedyrektor miał pecha, bo nie znalazł wielu zdeklarowanych zwolenników P O wśród szefów miejskich żłobków. Oburzenia nie kryją również radni PiS, którzy będą chcieli zbadać, jak szeroki zasięg miała ta akcja wymuszania na urzędnikach zbierania podpisów.
Był to mail, w którym wskazano, iż miejscem do składania podpisów jest biuro Miasta Stołecznego Warszawy, czyli biuro urzędu.
To niedopuszczalna agitacja w miejscu pracy, mówi Krzysztof Lorenz z Państwowej Komisji Wyborczej.
Prowadzenie kampanii wyborczej na terenie urzędów administracji samorządowej jest zabronione.
Rzeczniczka sztabu P O Małgorzata Kidawa-Błońska potępiła zachowanie miejskiego urzędnika.
Taka sytuacja w ogóle nie powinna mieć miejsca, bo to tak kampanii się nie prowadzi, tak nie zbiera się podpisów.
Podpisów na rzecz Platformy Obywatelskiej. Profesor Antoni Kamiński, socjolog z Instytutu Studiów Politycznych Polskiej Akademii Nauk, idzie o krok dalej i ocenia, że to nie jest zwykła agitacja, lecz presja na podwładnych.
W gruncie rzeczy działanie, które może przez jego podwładnych być potraktowane jako narzucenie im zbierania podpisów jako obowiązku służbowego.
To sposób, w jaki Platforma wykorzystuje aparat urzędniczy do celów politycznych, mówi Tomasz Poręba z PiS.
Liczymy na to, że Platforma Obywatelska bardziej stanowczo odetnie się od tego typu praktyk.
Za agitację w pracy grozi kara grzywny od jednego tysiąca do dziesięciu tysięcy złotych. Nie wiadomo, czy Radosław Poniatowski został już ukarany.
Jest wicedyrektorem i pani dyrektor musi podjąć pewne środki prawne.
Komentuje prezydent Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz. Tymczasem dyrektor zespołu żłobków Bożena Przybyszewska unikała dziś kontaktu z dziennikarzami. Nie wiadomo więc, czy w ogóle jakakolwiek kara spotka Radosława Poniatowskiego.
Ten człowiek powinien być zwolniony z pracy.
Prawo i Sprawiedliwość sprawę ma zamiar skierować do prokuratury i Państwowej Komisji Wyborczej.